Siemanko, witam wszystkich na wtorkowym vlogu na Milanie, czyli kultowej miejscówce dertowej w Polsce.
Wtorkowym vlogu. Będziemy skakali do ogromnego basenu z gąbkami, motocrossowego basenu z gąbkami. Będzie super zabawa.
Jest rampa z systemem do podwójnego fronta.
Dokładnie tak, tutaj widzicie. Tyle, że nie ma rozpędu. Cyk, papieża tam nagraj. Nagraj papieża. Lata mijają, papież dokładnie ten sam.
Jo.
Ten sam. Dobra, Oskar żartował, to znaczy nie żartował, bo jesteśmy w Milanówku, ale... A to ja żartowałem, nie będziemy skakać do basenu z gąbkami, to jest basen motocrossowy. My będziemy skakać hopeczki, bo jesteśmy na wręcz legendarnym spocie. Na tym spocie odbywały się zawsze Mistrzostwa Polski. Co prawda nie odbyły się od 6 lat, ostatnio były w 2015 roku, ale to jest właśnie ten spot, co prawda o połowę skrócony i zupełnie inny, ale to miejsce i dzisiaj tutaj będziemy jeździli. Słońce zachodzi, a my dopiero przyjechaliśmy. Nie, przyjechaliśmy chwilę temu, dobrą chwilę temu, już nawet poskakaliśmy na korę za kaskę, jakieś triczki porobiliśmy, ale ostatnio dużo się naoglądaliście rozdawania kasy za sztuczki, więc bez sensu było nagrywać dokładnie te same triki, więc nie o to chodzi, żeby co tydzień po prostu klepać to samo na innych spotach. Więc dzisiaj nagram wam Night Jam, bo po to głównie tutaj przyjechaliśmy. Patryk Kopko, Downside Tail Whip. Nie widzieliście, ale zobaczycie, bo tak jak mówię, przyjechaliśmy tutaj na Night Jam i dzisiaj będziemy jeździli przy sztucznym oświetleniu. No i myślę, że będzie Dawaj do downside'a. Cyk. Maczek. Jedziemy do końca, cyk, downside siedzi pięknie. No a dzisiejszym nagrywatorem będzie Hubert, co? Ponagrywasz trochę.
Oczywiście.
No ale też wsadzisz jakieś salto.
Tak, tak będzie.
No.
Fani.
Lecę tak, a takiemu chciał Wola zrobić, wiesz, o co chodzi.
Tak to bywa, jak się jest sławnym.
Się wpuśćcie.
A to a mogę coś powiedzieć jak kontencik?
Dual wszędzie dotarł.
Ej, mogę powiedzieć coś jak kontencik?
No oczywiście.
Maciuś, pozdrawiam cię. Wiem, że chciałbyś koszuleczkę. Buziaczki.
No, koszuleczki rozchodzą się jak świeże bułeczki.
Dzięki wielkie. Trzymajcie się, chłopaki.
I co? I idę pojeździć, bo się ciemno robi. No. Aha, ale czekaj. Ciemno się robi, a przecież dzisiaj jeździmy po ciemku. No, to jeszcze posiedzę. Nie no, idę pojeździć.
Koczara MG, pyk.
Ja chcę powiedzieć, że nie boli dupa, że ty umiesz flipa na salwach. I dzisiaj kupuję 5 plastrów, jak są w Biedronce i mi golimy nogi.
Nie chcę w Biedronce, tylko jeśli ogolone nogi dokładnie to do każdego włoska.
Nie, 5 plastrów.
Cyk. Jo!
Mamy!
Mamy to. Ty, musiałem jechać za tutaj gospodarzem, bo żeby od razu skomentować, widzieliście, zrobił flipa na pierwszej. To nie jest takie oczywiste jak zawsze, bo brakuje prędkości. To nie trochę brakuje, jest w opór ciężko, żeby uzyskać prędkość do lotu, a do flipa to już w ogóle, więc docencie.
Joho! Ale jaja!
Zjechaliśmy z góry, bo trzeba troszkę sklepać tutaj na dole, bo przyszła jakaś wilgoć i zrobiło miękko, jest naprawdę ciężko o prędkość, ale sklepiemy, robi się ciemno, światło zaświecone, więc zaraz latamy. Samo się nie sklepie.
Jak to mówią, tłuc trzeba.
A jednak chyba zmniejszamy gospodarz.
Wilgoć nas pokonała.
Speaker jest jeszcze bliżej niż był przysuwany na początku, czyli jeszcze za dnia. Zobaczymy, jak będzie.
No co, będzie dobrze. Ale miałem powiedzieć, że mam tutaj Sebastiana, który od pół roku nie wyszedł na rower.
Oby. Ale jest jesień, także coś tam będę wracał.
A usłyszał Milanówek, myśli, to chyba Mistrzostwo Polski. Kar, jak dostępność koszulek dualowych?
No już ostatnie sztuki, więc trzeba się śpieszyć, jeśli ktoś jeszcze nie ma.
No jak pierwszą się ruszyło, to drugą też trzeba, no taka kolej rzeczy. Ale chyba nie trzeba, bo tam był zapas. Gospodarz tutaj testuje kopy po przybliżeniu. Ale to, że Marcin przejechał, o niczym nie świadczy. Jak jest Marcin?
Wilgotno, ale da się.
Ty, Kopiko, dawaj jakoś trika na korę.
Jakiego?
A dwa whipy. Ale przywalił tutaj obręcze w chromie gość.
Siedzi.
Siedzi jak nic. Ty, no co to ma być? A przedtem było od strzała było. Bo Kopiko nie podołał, dawaj jakiegoś triczka na korę. W ogóle Pcheła wrócił, przecież go nie było.
No nie było mnie z 3 tygodnie.
Wrócił cały i zdrowy.
No cały to nie powiedziałbym, zdrowy też nie.
No, ale wrócił wasz ulubiony pan Wąs. Także Pcheła, dawaj triczka.
Pan Wąs. No dobra.
Cyk, skop leci. I ogóra. Dawaj Pcheła!
Ała.
To bo do bara, ty. Patrz, Hubert, zabrakło cię na chwilę. Musiałem sam nagrywać pchełę. Patrz, leżałem. Wpadłem do odpływu, moi drodzy. Nie no, dzisiaj kamerzysta. Idę ja skoczyć na korkę też.
Kręciłem się stopy, kurwa.
Kurde, ale tutaj poszedł jak wściekły, jak wścieknięty. Teraz co, korka znowu, czy hopy? A nie wiem. Tam gdzieś jest ziomeczek, który zrobił dzisiaj pierwszego swojego front flipa i chciał, żebym mu nagrał, więc jedziemy z tym. Ciach, ajajaj, brakło. Dawaj do góry, jeszcze raz. Cyk, podejście numer 2. Cyk, siedzi, prawie siedzi. To do 3 razy sztuka? Tak. No to dawaj. Cyk, podejście numer 3. Ajajaj, nie tym razem. Ale wcześniej mu wchodziły. A ty co robisz, Kopiko?
Zatarty.
Odpocząłeś?
Jakiś tam przyjeździk sobie zrobię na dłużej.
No to dawaj, dawaj, dawaj. Hubert, powiedz o tym czabanie.
A, no to tutaj poszedł zakład, że jak Czaban nie zrobi flipa, to golimy mu dwie nogi. Już miało być golone dwie nogi, ale okazało się, że go podbuzowaliśmy i będzie kręcił. I generalnie układ jest taki, że jeśli go zakręci, ale nie zląduje, zrobi całą rotację, no to odpuszczamy mu golenie nóg.
No, proszę. Na tu co, jednak jeszcze jedna próba, czy teraz nie ma mocy?
Nie ma mocy, nie mam.
Nie ma mocy. Wcześniej były, także widziałem, gratulacje za wcześniejsze. Cyk. Cyk. To jest Czaban. Czaban będzie robił flipa. Albo i nie będzie. Będzie czy nie będzie?
Waham się, waham się.
Piko, piko. Suicide, piękna sprawa. Trójeczka na drugiej. A gdzie trzecia, kolego? Gdzie trzecia?
Juuu. Ja pierdolę, ale jaja! Nie, no nie wierzę.
No jak widzieliście, do trzech razy sztuka. Czaban zrobił flipa, więc nie będzie miał niestety golonych nóg, a już liczyliśmy na to, że je wygolimy. No i co? No i kolejne salto w Legii Kraków, to drugie w tym tygodniu.
W tym tygodniu.
Znaczy w ciągu 7 dni, nie? Bo ty zrobiłeś w niedzielę. Tak, to no to mi nie minęło 7 dni.
Tak, ja zrobiłem w niedzielę. A mamy sobotę, czyli 6 dni.
Także kozacko, kozacko.
Czabani.
W międzyczasie w ogóle Sebastian Koczara zrobił dobrego line'a, widziałem, że nie nagrałeś, więc wycinam, żeby powtórzył. Ciach, whip na pierwszej. Śmigiełko, walka o prędkość i downside. No nawet jak się wychodzi raz nawet na pół roku, to jak się umie, to się umie.
A, tu. Jo!
Wydawałoby się, że już umiał. Tu jest straszna walka o prędkość, aż korbę tu musiałem wcisnąć. Tam na przednie koło. No jest walka, więc odpuszczam tą linię. Ale jazdy nie odpuszczam, jeszcze coś poskaczemy. Co jest? Woła tu obsługa, idziemy podejść, nie wiem po co, ale idziemy. Upominki są?
Pominki są, no.
Co, rozrzucamy losowo?
Nie, dla ciebie.
Dla mnie? Nie, no to ja dopiero zaczynam.
Piąteczka. Wiem.
No, czapunia na zimę jest.
Tak jest, od terminala.
No, piękna sprawa, ale jazdy nie kończymy. Ja poza tym przypomnę, że to jest weekend, w który jest Crankworx, więc no dżemu tutaj chyba też nie skończymy. No.
Dobra, czyli powoli.
Tu będzie 6 whip, miejmy nadzieję. Ciach, no gdzieś tam kolega. Dobra, co będzie, Patryk?
Trzy whipek.
A umiesz już?
Nie wiem.
Aj, temu też nie wyszło, więc może ja zrobię. Nagraj mi, Hubert.
Dobra.
Idziemy od razu. Nie wyszło z bomby. Co robisz? No dawaj od razu.
To dawaj.
No tam wrócimy do Krakowa, to go doszkolimy.
Yo! Juhu!
Umiem, kurwa, chyba.
Patrzcie na korby. Idealnie pół obrotu korbami. No, 3,5 crank flipa. Miał być bar spin, ale może być pół crank flipa. Kończymy, bo tutaj chłopaki ci tam już chcą jeść, zamarzli. Więc to chyba koniec vloga. To nie jest pewne, ale pewne, że idziemy oglądać Crankworx. No.